Śmigają z prędkością światła. Skręcają głównie w lewo, walczą na centymetry, wypadają z trasy i wywracają się, doprowadzając kibiców i miliony widzów przed ekranami do euforii. Tak z grubsza kojarzony jest NASCAR w Europie. Ale czy kryje się za tym coś więcej? Jakaś niesamowita technologia, strategia, taktyka lub coś, co może być naprawdę ekscytujące również dla nas? Oj tak, zdecydowanie. Zapraszam Was na intrygującą podróż po tajnikach wyścigów NASCAR. Zapnijcie pasy, jedziemy. Zanim przejdę do tematu tego filmu, to pragnę poinformować, że partnerem dzisiejszego odcinka jest BeSafe.pl, czyli najszybszy kalkulator ubezpieczeń OC/AC. By poznać cenę ubezpieczenia, wystarczy podać tylko dwie informacje niezbędne do wyliczenia oferty. Numer rejestracyjny auta oraz datę urodzenia jego właściciela. Wówczas reszta danych automatycznie pobierana jest z baz UFG, Eurotax i CEPiK. A z racji tego, że BeSafe to firma technologiczna należąca do grupy Compensa, to nie wyszukuje ona ofert różnych ubezpieczycieli, a samodzielnie wylicza ceny konkretnych ubezpieczeń dla właścicieli prywatnych pojazdów. A specjalnie dla widzów powagowanych mamy mały bonus. Każdy z Was, kto skorzysta i kupi ubezpieczenie BeSafe z linku pod filmem, otrzyma prezent w postaci zestawu narzędzi od iParts.pl. Wszystkie szczegóły wraz z linkiem niezbędnym do uzyskania prezentu znajdziecie w opisie pod filmem. Teraz wracamy do tematu tego odcinka. NASCAR jest niezwykle głęboko zakorzeniony w amerykańskiej kulturze i bez cienia wątpliwości można stwierdzić, że stanowi jeden ze sportów narodowych USA i na każde zawody zjeżdżają niezliczone tłumy ludzi spędzających czas niczym podczas rodzinnych świąt. Historia wyścigów NASCAR jest jednak o tyle ciekawa, że wywodzi się z akcji i czynów głęboko przestępczych. Od samego początku formowania się Stanów Zjednoczonych, jakie znamy dziś, władza finansowała swoje wojskowe podboje nakładaniem, a jakże, podatków na obywateli, a ich ulubionym produktem obciążanym niezwykle wysokimi daninami był alkohol. Obywatele nie w ciemię bici nie chcieli dawać się doić państwu, więc jak stare są podatki na alkohol, tak stary jest również proceder pędzenia bimbru i nielegalnego handlu nim.
Kiedy później w Stanach ogłoszono prohibicję, chałupniczy producenci bimbru niemalże wygrali kupon na loterii, bo oczywiście popyt na ich usługi dramatycznie wzrósł. O ile proces produkcyjny mieli obcykany i wystarczyło go jedynie rozszerzyć, o tyle pilniejszej uwagi wymagała logistyka, bowiem tworzone przez nich dobra musiały być sprawnie dostarczane i dystrybuowane. Co więc robiono? Głęboko przerabiano cywilne samochody, pozbywając się całkowicie wyposażenia wnętrza, tak by pojazd zmieścił jak największą ilość nielegalnego bagażu, tuningowano zawieszenie i wzmacniano silniki tak, by w razie potrzeby bez problemu móc uciec policji. Przede wszystkim jednak takie szmuglerskie bolidy musiały z zewnątrz wyglądać absolutnie standardowo, niczym zwykły cywilny pojazd, by nie wzbudzać podejrzeń. A gdy tydzień ciężkiej, nielegalnej pracy się kończył i nastawał weekend, szmuglerzy spotykali się na zupełnie legalnych spotkaniach towarzyskich i dla rozrywki zaczynali się ścigać. Z czasem prohibicja się skończyła, a produkcja bimbru, choć nie umarła całkowicie, to przestała być aż tak intratna. Natomiast same wyścigi cywilnie wyglądających, ale głęboko zmodyfikowanych samochodów mocno zyskiwały na popularności, z czasem stając się atrakcją samą w sobie. A skoro coś zyskało mocno na popularności, to oczywiście następnym krokiem było sformalizowanie jego działania, założenie organizacji, prawne zalegalizowanie całości i oczywiście rozkręcenie na tej bazie biznesu. I tak w 1948 roku założono The National Association for Stock Car Auto Racing, w skrócie NASCAR. I choć pod kątem dzisiejszych bolidów startujących w NASCAR określenie stock car, czyli samochód fabryczny, wydaje się delikatnie mówiąc mylące, to faktycznie początkowo całość polegała na rywalizacji maszyn fabrycznych, które zostały poddane niefabrycznemu tuningowi. Potem natomiast organizacja zaczęła wprowadzać szereg regulacji mających na celu trzymanie w pewnych ryzach stopień ich modyfikacji. Głównym założeniem było znane nam doskonale homologowanie aut, czyli wymóg, by samochody startujące w NASCAR były dostępne dla klientów w sprzedaży detalicznej. A z racji, że mówimy o Ameryce i ich sporcie narodowym, to tamtejsi naczelni producenci samochodów zaczęli przygotowywać właśnie specjalne wersje pojazdów, które dostępne będą w sprzedaży, ale w wyścigach NASCAR będą brylować dzięki fabrycznym rozwiązaniom silnikowym czy aerodynamicznym.
Kojarzycie Dodge'a Chargera Daytonę czy Plymoutha Superbirda? Były one typowo podyktowane właśnie pod NASCAR i ich sprzedaż była wyłącznie warunkiem do odhaczenia, tak by mogły toczyć między sobą pojedynki na owalach. Nadal jednak modyfikowanie graniczące z absurdem trwało w najlepsze, więc w 1971 roku w życie weszła niezwykle znacząca zmiana, która obowiązuje aż do dnia dzisiejszego, a dokładnie mówiąc zwężka w dolocie. Jest to nic innego jak metalowa płytka o ściśle określonych wymiarach, z bardzo dokładnie wywierconymi otworami i to właśnie te otwory ograniczają przepływ powietrza w dolocie. Limitując powietrze w dolocie, jednocześnie ograniczamy ilość paliwa, ponieważ spalanie mieszanki musi się odbywać w odpowiednim stosunku paliwa do powietrza, a co za tym idzie, blokujemy nieskrępowane generowanie mocy, co zrównuje szanse poszczególnych samochodów i zwiększa aspekt czysto sportowy takiego wydarzenia. Z drugiej jednak strony nadal daje to pewne pole do popisu, bo nadal z takiej samej ilości powietrza i paliwa jesteśmy w stanie wygenerować różną liczbę koni. Mając pod względną kontrolą liczbę koni mechanicznych, ciągle jednak istniała potrzeba dodatkowych regulacji dotyczących bezpieczeństwa kierowców, bo mimo ograniczonej mocy pojazdów nadal zderzenia i wypadki przy prędkościach dochodzących do 300 km na godzinę niosły ze sobą śmiertelne niebezpieczeństwo. To właśnie przyczyna coraz ściślejszego regulowania konstrukcji nośnych samochodów, zawieszenia, klatek bezpieczeństwa, systemów gaśniczych itd. A przy okazji dbając o widowiskowość i rywalizację czysto sportową, organizatorom zależało na tym, by jak najmniej różnic wykazywały pojazdy, tak by okazję do błyszczenia w glorii i chwale mieli wybitni kierowcy. Stąd zrozumiałe stopniowe oddalanie się od stock cars, czyli samochodów fabrycznych, na rzecz zunifikowanych pojazdów, w ramach których wszystkie zespoły mają podobne prawo do znajdowania i wykorzystywania na swoją korzyść wszelkich luk, których przepisy nie regulują. W historii NASCAR mieliśmy łącznie 6, nazwijmy to, generacji regulacji, według których samochody rywalizujące na torach mogły być budowane i rozwijane, a obecna szósta generacja jest z nami od 2013 roku i w tym roku, czyli w 2021, dobiega końca. Słusznie jednak można zauważyć, że w skrócie NASCAR cały czas mamy zwrot Stock Cars i w sumie Amerykanie w bardzo specyficzny i charakterystyczny dla siebie sposób podchodzą do tego zagadnienia i podobnie objawia się to na przykład w dragsterach Top Fuel, o których opowiadałem w tym filmie.
Na każdych zawodach znajduje się takie mobilne centrum kontroli nadwozia, które wyrywkowo skanuje pojazdy za pomocą 8 ultradokładnych laserów, mierzących ich bryłę z dokładnością do 0,3 mm. Obecnie w szóstej generacji samochodów mamy narzucone 3 dozwolone bryły nadwozia, które samochody NASCAR muszą ściśle naśladować. Forda Mustanga, Chevy Camaro lub Toyotę Camry. Oczywiście te trzy bryły nadwozia są bardzo luźno związane z produkcyjnymi samochodami i większość ich cech wizualnych jest na dobrą sprawę akcentowana malowaniem bądź naklejkami, ale dla Amerykanów to wystarczy, by móc usprawiedliwić korzystanie z określenia stock cars. Tego całego amerykanizmu w NASCAR jest jednak znacznie, znacznie więcej. Określę to tak. Może kogoś tym zdziwię, ale każdy motorsport to przede wszystkim biznes. Spółki, które organizują wyścigi, chcą na nich zarabiać, żeby móc je dalej rozwijać, żeby móc jeszcze więcej zarabiać. Ameryka jako stolica kapitalizmu wznosi tę biznesową otoczkę na zupełnie nowy poziom, czego objawem są m.in. pewne wyścigowe zasady, do których my tutaj w Europie nie jesteśmy przyzwyczajeni. Jaka jest podstawowa metoda na zarabianie na motorsporcie? Oczywiście oglądalność. Ta jednak wiąże się z dwoma podstawowymi problemami. Po pierwsze, duża część widzów ogląda tylko początek i koniec wyścigu, bo środek wydaje się znacznie mniej interesujący. Po drugie, zainteresowanie widzów znacznie spada, jeśli w połowie sezonu ktoś tak wymiata, że ma już zapewnione mistrzostwo w danym sezonie. Amerykanie z oboma problemami bardzo sprytnie sobie poradzili. Więc tak, pierwszy problem, początek i koniec wyścigu. Jak doskonale wiemy, oglądalność rośnie wtedy, kiedy coś się dzieje, jest duża szansa na ciekawe akcje na torze lub duże ryzyko na wypadek, czyli albo starty wyścigu, albo końcówki. W jaki więc sposób NASCAR rozwiązał ten problem? W najprostszy możliwy. Zróbmy w każdym wyścigu więcej startów i więcej finiszów. I tak każdy wyścig podzielony jest na trzy sekcje, najczęściej dwie pierwsze po 30 i ostatnia 40% dystansu wyścigu. Przerwy pomiędzy nimi symbolizowane są flagą w zielono-białą szachownicę. Pomiędzy poszczególnymi rundami mamy okrążenia formacyjne, a więc każdy początek takiej rundy to świeże restarty, w których dużo może się dziać. Dodatkowo 10 najlepszych kierowców otrzymuje dodatkowe punkty za miejsca na końcu każdej z rund, więc zamiast jednego finiszu mamy trzy finisze i w każdym z nich kierowcy mają coś do zdobycia, więc między sobą walczą. To genialne w swojej prostocie.
Drugi problem oglądalności to zapewnienie sobie mistrzostwa w trakcie sezonu, przez co spada zainteresowanie jego drugą połową. Cóż, Amerykanie wdrożyli dość porąbany, szczerze mówiąc, system, który gwarantuje, że mistrz sezonu zostanie wyłoniony dopiero w ostatnim wyścigu. Więc na koniec sezonu możemy zrobić jeden przepotężny event, w którym można zebrać przed ekranami całe rzesze widzów i z wielką pompą wyłonić zwycięzcę. Oto jak to działa. Cały sezon składa się z 36 wyścigów. Pierwsze 26 z nich nazywane jest tak zwanym sezonem zasadniczym, a w nim kierowcy walczą o wejście do drugiej części sezonu, czyli do play-offów. Do 10 ostatnich wyścigów kwalifikuje się tylko 16 kierowców, a wyłaniani są oni za pomocą liczby odniesionych zwycięstw w sezonie zasadniczym. Jeśli w sezonie zasadniczym zwycięstwa odniosło na przykład tylko 10 kierowców, to dodatkowych 6 kwalifikuje się dzięki zebranym punktom, ale zawsze pierwszeństwo przed punktami mają odniesione zwycięstwa. W momencie, kiedy mamy już stawkę 16 kierowców, punkty są resetowane i rozpoczynamy play-offy. Mamy 3 fazy pucharowe i wyścig końcowy. Każda z 3 faz pucharowych ma 3 wyścigi, w których system kierowców działa dokładnie tak samo jak w fazie zasadniczej, czyli zwycięzcy wyścigu od razu dostają bilet do następnej fazy, reszta walczy punktami, a 4 najsłabszych kierowców odpada. Na identycznej zasadzie działa druga i trzecia faza. W ten sposób w ostatnim wyścigu sezonu mamy 4 kierowców i który z nich wygra ostatni wyścig, ten wygrywa cały sezon. Jeśli chcecie zapauzować i przewinąć, żeby zrozumieć ten system na spokojnie, to od razu mówię, że nie warto, bo cały system playoffów w NASCAR jest w mojej ocenie idiotyczny i służy tylko sztucznemu pompowaniu oglądalności, wypaczając zasady sportowe. Rzućmy więc w kąt to amerykańskie podejście do biznesu i skupmy się na czysto motorsportowych aspektach NASCAR. Uwaga, to co za chwilę powiem może być dla niektórych z Was szokiem, więc zalecam usiąść wygodnie w fotelu i się zrelaksować. NASCAR to nie tylko jazda po owalu i co może wydawać się szokujące, mają również zakręty w prawo. Wyścigi NASCAR dzielą się na 4 typy zawodów w zależności od tego, na jakim torze odbywać się będzie ściganie. Mamy standardowe, tak zwane speedwaye, czyli tory takie jak owale, triowale, D-owale lub quad-owale, czyli mówiąc w skrócie różne kształty torów, w których skręca się tylko w lewo. Drugi typ to tak zwane short tracki, czyli bardzo krótkie tory o długości kółka poniżej 1 mili.
Trzeci typ to tory drogowe, czyli normalne tory z zakrętami w lewo i w prawo. Wśród nich mamy m.in. Watkins Glen czy Sonoma i co ciekawe, na torach drogowych wyścigi regulaminowo mogą odbywać się również w deszczu. Finalnie mamy oczywiście czwarty typ, tak zwane super speedwaye, czyli owale z najwyższą średnią prędkością przejazdu, z najbardziej pochylonymi zakrętami i z najdłuższym dystansem każdego okrążenia. W skrócie to, co wszyscy kojarzymy pod nazwą NASCAR. Na każdym z tych typów wyścigu obowiązuje inna specyfikacja techniczna samochodów, różniąca się między sobą zarówno pod kątem jednostki napędowej, kształtu nadwozia czy aerodynamiką, więc na dobrą sprawę każdy z kierowców ma w sezonie kilka lub nawet kilkanaście całkowicie różnych maszyn, którymi się ściga, w zależności od tego, na jakim torze rozgrywany jest dany wyścig. A skoro dochodzimy do technikaliów, to czas dowiedzieć się, co faktycznie drzemie pod tymi nadwoziami udającymi normalne auta drogowe. Wszystkie samochody NASCAR napędzane są wolno ssącymi V8 o pojemności 358 cali sześciennych, czyli 5,8 litra z klasycznym rozrządem OHV, czyli opartym o popychacze, a nie o wałki w głowicy, zbudowane na bazie silników z serii LS od Chevroleta. Wszystkie wyposażone są w elektroniczny wtrysk paliwa produkcji McLarena i posiadają zaledwie dwa zawory na cylinder, po jednym wydechowym i jednym dolotowym. Rozkręcają się maksymalnie do 9000 obrotów na minutę i warto podkreślić, że z mniej więcej taką prędkością obrotową jeżdżą non-stop przez cały wyścig, więc jak łatwo się domyślić, nie są szczególnie żywotne. W praktyce regulamin zakłada, że każdy z kierowców ma do wykorzystania 13 jednostek napędowych na sezon, w tym każda z nich musi wytrzymać przynajmniej dwa weekendy wyścigowe. Wszystkie silniki regulaminowo muszą mieć stopień kompresji na poziomie dokładnie 12 do 1 i zasilane są benzyną z 15% dodatkiem etanolu. Ich moc jest jednak uzależniona od tego, na jakim torze odbywają się zawody. Jeśli okrążenie toru jest krótsze niż 1 mila, to moc wynosi 860 koni mechanicznych, natomiast na torach dłuższych niż 1 mila moc jest obcinana do poziomu 445 koni. Niesamowitą ciekawostką na temat silników NASCAR jest ich astronomiczna temperatura pracy. Normalna temperatura chłodziwa w silnikach cywilnych to około 90 stopni Celsjusza, natomiast w silnikach NASCAR woda w czasie normalnej pracy ma temperaturę 140 stopni. Temperatura oleju z kolei dochodzi aż do 170 stopni.
Podniesienie temperatury pracy silników ma związek z wytrwałym dążeniem do jak najbardziej opływowego kształtu nadwozia, tak by uzyskać jak najmniejszy opór aerodynamiczny. Stąd standardową praktyką jest zaślepianie otworów wpuszczających powietrze do chłodnicy, by nie zaburzać przepływu powietrza, ale w zamian, by nie dopuścić do przegrzania silnika, podnosimy jego tolerowaną temperaturę pracy. Warto dodać, że jako chłodziwa jest używana destylowana woda bez żadnego dodatku chemikaliów, ponieważ w razie wycieku wody na tor nie stanowi ona niebezpieczeństwa, natomiast gdyby chłodziwem była woda z dodatkami chemicznymi, łatwo mogłaby powodować poślizgi, które przy prędkościach rzędu 320 km na godzinę byłyby szczególnie niebezpieczne. Tylko zaraz, zaraz, jakim cudem woda w silniku może mieć temperaturę 140 stopni Celsjusza i nie wyparować? Pewnie niektórzy z Was pamiętają z lekcji fizyki, ale temperatura wrzenia wody jest tak naprawdę zmienna. Woda dociera do punktu wrzenia przy temperaturze 100 stopni Celsjusza przy ciśnieniu atmosferycznym, a im wyższe ciśnienie, tym wyżej przesuwa się punkt wrzenia. System chłodzący silników NASCAR pracuje z ciśnieniem 5,2 bara, dzięki czemu mimo tak wysokiej temperatury woda nie ulega zagotowaniu. Co jeszcze bardziej niesamowite, na czas kwalifikacji samochody mają całkowicie zaklejane wszystkie wloty powietrza, co odcina silnik od jakiegokolwiek chłodzenia. Po wykonaniu ledwie kilku kółek kwalifikacyjnych taki silnik szybko by się ugotował, jednak cwani Amerykanie sprytnie sobie z tym radzą. Co dwa, maksymalnie trzy kwalifikacyjne okrążenia samochód zjeżdża do pit stopu i jest doraźnie podłączany do zewnętrznego systemu chłodzenia, który składa się z bardzo wydajnej pompy, kilku przewodów i ogromnego zbiornika wypełnionego lodem. Woda z silnika za pomocą przewodów jest wyciągana z silnika, przepuszczana przez schłodzony lodem zbiornik i wpuszczana z powrotem do silnika, co szybko i efektywnie chłodzi jednostkę napędową, tak by po krótkiej chwili mogła ona z powrotem wrócić na tor i wykonać kolejne 2-3 okrążenia kwalifikacyjne. Czas jeszcze na dwa słowa o reszcie pojazdu. Wszystkie auta mają napęd wyłącznie na tył, czterobiegową manualną skrzynię biegów, wszystkie mają podwójne wahacze przednie i wleczone zawieszenie tylne. Minimalna masa całego samochodu wraz z kierowcą i paliwem wynosi dokładnie 1542 kg. Tarcze hamulcowe mogą być wykonane ze stali, żeliwa lub magnezu, ale nie mogą przekroczyć 323 mm średnicy. Dach, drzwi i słupki, czyli w praktyce ta główna konstrukcja nośna stanowiąca o bezpieczeństwie kierowcy, zbudowana jest ze stalowych paneli, natomiast reszta nadwozia zbudowana jest z kompozytów na bazie włókna węglowego.
Ze względu na to, że inżynierowie walczą o każdy choćby minimalny skrawek poprawiający aerodynamikę, panele nadwozia na czele z listwami bocznymi są osadzone tak nisko przy nawierzchni, że w czasie jazdy się wycierają i podlegają regularnym wymianom pomiędzy sesjami. Wśród dodatków poprawiających bezpieczeństwo warto wspomnieć również o automatycznie wysuwanych panelach na dachu, otwierających się w razie wypadnięcia z toru w celu zapobiegania niekontrolowanym poślizgom i wywrotkom auta. Co niezwykle ciekawe, kierowcy mają do swojej dyspozycji klimatyzację. Nie mówię tutaj co prawda o klimie zintegrowanej z samochodem, natomiast na wyposażeniu jest taki mobilny klimatyzator zapewniający dopływ chłodnego powietrza bezpośrednio do kasku. Na 2022 rok zapowiadane jest rozpoczęcie siódmej generacji bolidów NASCAR. Na chwilę obecną wiadomo, że zmiany dosięgną przede wszystkim skrzyni biegów, która będzie sekwencyjna, tylna oś doczeka się w pełni niezależnego zawieszenia, cały pojazd ma być podzielony na modularne sekcje ułatwiające jego przebudowywanie, plus oczywiście dochodzą zmiany w dopuszczalnych bryłach nadwozia. Póki co jednak skupiamy się na tym, co jest obecnie, a skoro mamy już omówione regulaminy, przebieg zawodów i technikalia, to czas przejść do tego, co tak naprawdę jest w tym sporcie ekscytujące i z czego NASCAR jest znany na całym świecie, czyli walka kierowców w czasie wyścigu na owalach. Skoro wszystkie pojazdy są z grubsza identyczne, cały czas jedziemy z wciśniętym gazem do oporu, nie mamy zakrętów, więc nie mamy jak manipulować na przykład tym, jak późno hamujemy lub jak agresywnie przyspieszamy, to pozostaje tylko jeden rodzaj walki. Bardzo zaawansowane zarządzanie aerodynamiką, a dokładnie mówiąc zjawiskami znanymi jako opór aerodynamiczny oraz drafting, czyli podczepianie się pod strugę powietrza pojazdu przed nami. Zanim jednak o konkretnych strategiach, to jedno trzeba wyraźnie zaznaczyć. Ci kierowcy jadą 320 km na godzinę i manewrują między sobą dosłownie na centymetry, walcząc o każdą najmniejszą strugę powietrza. Nie mając żadnego marginesu błędu, muszą myśleć zarówno o tym, w jaki sposób mogą zdobyć przewagę nad rywalami, ale również w jaki sposób nie dać rywalom zdobyć przewagi nad nimi, a przy tym cały czas zachowując stuprocentową czujność, bo najmniejszy błąd, czy własny, czy kogoś innego, może skończyć się w najlepszym wypadku spadnięciem na koniec stawki, w mniej szczęśliwym splocie zdarzeń zakończeniem wyścigu, a w najgorszym wypadku wylądowaniem w szpitalu i tak dalej. A 320 km na godzinę może brzmieć błaho, ale co innego, kiedy mamy do tego jakiś punkt odniesienia.
Ci goście naprawdę dają z siebie wszystko. Przejdźmy więc w końcu do tej walki aerodynamicznej. Po pierwsze, jak łatwo jest się domyślić, mamy opcję chowania się w strudze powietrza samochodu przed nami, dzięki czemu nasz samochód traci mniej energii na przebijanie się przez powietrze, więc budujemy swoją prędkość względem pojazdu przed nami i zaraz przed zbliżeniem się do niego wychodzimy na zewnątrz i korzystając ze zbudowanej przewagi prędkości wyprzedzamy go. Nie jest to nic nadzwyczajnego, identyczne zachowania widzimy chociażby wśród kierowców Formuły 1 wyprzedzających swoich rywali na prostych z użyciem DRS-u. Jednak prawdziwym szczytem taktyki jest tak zwany bump drafting. A więc tak, wyobraźmy sobie, że jedziemy za kimś w jego strudze aerodynamicznej. Zbliżamy się dosłownie na centymetry do jego zderzaka, ale nie wyprzedzamy. Trzymamy się cały czas za nim. Potrzebujemy mniej energii, by przebić się przez powietrze, więc nasz silnik ma lżej. Jadąc więc dłuższy czas za kimś, możemy na przykład schłodzić silnik, ponieważ ten nie będzie musiał pracować pod pełnym obciążeniem. Ale skoro pozostaje nam mały zapas energii, możemy również ją wykorzystać, by dosłownie popchnąć, a więc przyspieszyć naszego rywala z przodu. Nawet najmniejsze puknięcie może spowodować utratę stabilności i wywrotkę naszą lub rywala, czego nie chcemy, ale jak się wszystko uda, to samochodowi przed nami dodamy trochę prędkości. Można sobie zadać pytanie, po jasną cholerę mielibyśmy dawać przewagę prędkości naszemu rywalowi? Ha, tylko i wyłącznie dla własnej korzyści. Skoro ja przyspieszam kierowcę przede mną, to nadal trzymam się w jego strudze, więc i ja jestem szybszy. A skoro dwa samochody sklejone w taki tandem mogą być szybsze od całej reszty stawki, to nieważne, czy jestem tym z przodu, czy tym z tyłu, nadal jestem szybszy od wszystkich innych, więc mimo że z tyłu, w takim tandemie wraz ze swoim rywalem mogę wyjść na prowadzenie i dopiero wtedy zacząć rozprawiać się z nim, starając się dojechać jako pierwszy, a nie drugi. Jak więc widzimy, nawet to proste latanie po owalu ma w sobie sporą dawkę taktyki i oprócz tego, że kierowcy jeżdżą dosłownie o włos od siebie przy niebagatelnej prędkości, to w dodatku cały czas muszą nieźle główkować, jak aerodynamicznie przechytrzyć resztę stawki.
Tak oto przedstawia się egzotyczny z naszego punktu widzenia sport zwany NASCAR. Napiszcie mi w komentarzach, co o nim sądzicie, czy nadal uważacie go za fanaberię Amerykanów, czy jednak jest w nim coś ekscytującego. Ja szczerze mówiąc, ciągle mam mieszane uczucia. Widzimy się jak zawsze w sobotę o 11:30. Jeśli film się spodobał, to zachęcam do udostępniania go wśród znajomych, bo warto zarażać motoryzacyjną pasją dookoła. A jak doceniacie moją pracę, to może warto, abyście rozważyli opcję drobnego wsparcia kanału. W międzyczasie wpadnijcie również na naszego Instagrama i Facebooka, tam mamy okazję się nieco lepiej poznać. Po prawej stronie mam dla Was inne super ciekawe filmy, a po lewej stronie pojawia się możliwość subskrypcji kanału, koniecznie z dzwonkiem powiadomień. Z tej strony Robert, trzymajcie się ciepło, cześć. Genialni ci Amerykanie, tylko oni mogli wymyśleć taki system playoffów.